Cześć kochani, dzisiaj przygotowałam dla Was zdrapki w kwocie 60 zł. Tutaj mam pół miliona w banku, jedną sztukę, mój pierwszy milion, jedną sztukę i 10 sztuk owocowej eksplozji. Troszeczkę sobie już ją przygotowałam, jest troszeczkę zdrapana. Zaraz sobie dokończymy i zobaczymy, co tam się kryje. 10 sztuk. No i dobra. I myślę, że możemy sobie zacząć od tej pierwszej zdrapki. Będziemy sobie po kolei kończyć. Bardzo, bardzo lubię tą zdrapkę, także się cieszę, że jest. I zobaczymy, czy okaże się wygrana. Zgubiłam się chwila. <laughs> I kokos. Ale kokos nam nic tu nie daje. Sprawdźmy literki kontrolne. Czyżby tu była jednak wygrana? Ja się pewnie Ej, no przecież tutaj jest winogrono. Ja się oczywiście zamotałam. Tutaj mamy 3 złote. To pierwsza wygrana. No i tutaj też raczej będzie, widzę już po literkach, bo pamiętam, jak drapałam. Właśnie, kurczę, mi się troszeczkę za daleko przejechało. Pomarańcza tutaj. Tutaj już mamy linię, także jest wygrana. Ale tak jeszcze dokończymy. Dobra, no i tutaj 3 złote oczywiście. 6 złotych już jest. Winogrono. Boże, mówię winogrono i szukam winogrona, a to miał być melon. No i to tak, taka coś zamyślona jestem. Dalej lecimy.
No dobra. Dobrze, że to ma taką fajną tą warstwę ścieralną, bo która naprawdę dobrze się drapie, bo by mnie chyba tu potargało, jakbym miała tak drapać i drapać i drapać. Czyli tutaj, słuchajcie, też mamy linię. Znowu się zagapiłam. I tutaj też drugą. Wydaje mi się, że wszystko jest dobrze zdrapane. Tutaj jest 3, 15 i 18. Ja sobie jeszcze zerknę, czy ja na pewno to dobrze zdrapałam, bo ja wczoraj to bardzo późno drapałam. <laughs> Tak, tutaj na pewno. I mogłam coś przeoczyć. Tu jest też ok. I tutaj też jest ok. No słuchajcie, kochani. Tu mamy 15 zł, a ja powiedziałam wcześniej 18. Aha, no bo oczywiście coś źle dodałam. Czyli 15 zł jest w tej zdrapce. No kurczę, póki co same wygrane lecą. Coś mi tu nie gra. <laughs> 30 zł wydałam w sumie na owocową eksplozję. A już 15, 18, 21 się zwróciło. Więc całkiem nieźle. Ananas. Ale tutaj już nie widzę. Tutaj jest pusta zdrapka. Dalej. Arbuzik.
No i dobra, słuchajcie. Czy była gruszka? Była. No nie wiem, czy ja to dobrze zdrapałam, ale chyba tak, bo literki kontrolne są różne, więc na pewno jest przegrana. Lecimy z kolejną zdrapą. Winogrono. I brzoskwinki. Czy jabłuszka były? Chyba nie. I tu mamy linię, z tego co widzę. I to jest ta. I tutaj jest 3 złote, czyli kolejna wygrana zdrapka. Ja sobie muszę tu troszeczkę... Mi się syf tu robi, ale dobra. Już sobie odkładam. No i lecimy z następną zdrapką. Póki co mi się ten draping bardzo podoba, także oby tak dalej. A jeszcze troszeczkę tego mamy. O, sorry, truskawa. Wczoraj sobie zamówiłam na transmisji takie zapachy do auta truskawkowe. Nie mam pojęcia, jak pachną. Domyślam się, że ładnie, bo ja jestem taka bardzo truskawkowa, jeśli chodzi o zapachy do auta. Uwielbiam truskawkowy zapach. Więc mam nadzieję, że będą mega. No i co? Jabłuszko tutaj jest. I ananas. Dobra, czy my tu coś mamy? Melona to nie było. A ananas był tu. Pomarańcza nie. Słuchajcie, no to chyba jest przegrana. No jest. No i kolejna zdrapka. Ile nam jeszcze tu zostało? Owocowych eksplozji 3 sztuki.
Arbuz. Ananas. No i co? I tu mamy linię. No chyba tak. O ile nigdzie się nie pierdzielłam. <coughs> Jezu, przepraszam Was. O ile nigdzie się nie pierdzielłam, no to powinna tu być linia. No i co? 3 złote. Zgadza się? Zgadza się. 3 złote kolejne. No i dalej. Kiwi. Cytrynka. No i wydaje mi się pusto. No i dobrze mi się wydaje, są literki kontrolne różne i ostatnia nasza owocowa eksplozja. No i co? I pusto. No i pusto. Czyli jeśli chodzi o owocową eksplozję, to mamy tak 3, 6, tu było 15, no to 21, 24 i 27. Słuchajcie, praktycznie się zwróciło, no 3 złote nie, no ale prawie się zwróciło, więc ja jestem i tak w szoku, ale bardzo lubię tą owocową eksplozję, dlatego jest dla mnie taka łaskawa i miła. <laughs> Teraz pół miliona w banku, czy 500 tysięcy, jak kto woli. I jedziemy. To jest tak, 7, 30, 14, 35 i 2. No i póki co nic.
No i zdrapa jest pusta. I odkładam ją na bok. I przechodzimy do, przepraszam, zdrapki Mój pierwszy milion. Tak się prezentuje. No i jedziemy. Pierwsza liczba to 17, 10, 39, 8 i 30. No i dobra. Na razie pusto, oboki. 10, mamy 10. Jest. Cieszę się bardzo. Jest wygrana. Zwrot już na pewno mamy. Dobra, i co się kryje pod dziesiątką? Dwie dyszki ekstra. A zobaczymy, czy w bonusie coś jeszcze. Bonus niestety pusty. Czyli słuchajcie, tutaj mamy fajny nawet zwrot. Boże, sorry. Tu mamy 20, tu mamy 27, to jest 47, 13 zł na minusie. Uważam, że to jest naprawdę niewielki minus. O Jezus, co mi się tu... Więc słuchajcie, jest naprawdę fajny wynik. Ja się bardzo cieszę, owocowa eksplozja mega się spisała. Mój pierwszy milion dorzucił 3 grosze <laughs> i jest ok. Także słuchajcie, lajkujcie, subskrybujcie mój kanał, będzie mi bardzo miło i przypominam o moim rozdaniu świątecznym. Link i znajdziecie w opisie, więc zachęcam do wzięcia udziału. Trzymajcie się ciepło. Cześć!